Dzień dobry, moi drodzy, z tej strony Piotr Pytel, pasjonat polityki i dziennikarz amator. Jestem przyjacielem Krystiana, który dotychczas prowadził ten kanał i właśnie dołączyłem do redakcji. Mam nadzieję, że przyjmą mnie tu państwo z otwartymi ramionami. Bardzo ciekawi mnie, czy ktoś jeszcze wierzy w fakt, że Donald Tusk zostanie w Polsce dłużej niż będzie musiał? Ten człowiek to polityczny sprinter. Przybiega po władzę, robi burdel, a potem znika za granicą. I teraz, moi drodzy, wygląda na to, że jego nowy plan ucieczki już się klaruje. A dowody? Ręce drżące jak przy złym odstawieniu kawy, coraz bardziej bełkotliwe wystąpienia i rosnące niezadowolenie nawet w jego własnym obozie. Tusk zaczyna panikować, bo wie, że Polska jest na krawędzi społecznego wybuchu. Ludzie już mają dość drożyzny, kolejek do lekarzy, niekończącego się bałaganu w sądach i kolesiostwa, które tak pięknie się rozpanoszyło od momentu, kiedy nowy rząd przejął władzę. A teraz, wiosną, w szczycie kampanii prezydenckiej, możemy zobaczyć eksplozję niezadowolenia, jakiej Polska jeszcze nie widziała. Ale spokojnie, Donald już wie, jak się uratować. I wcale nie chodzi o to, żeby naprawiać błędy. Nic z tych rzeczy. Tusk ma już pomysł na siebie, bo na Polskę chyba nigdy go nie miał. Według danych C B O S-u notowania rządu spadły do najgorszego poziomu od lat. Już ponad połowa Polaków chce, żeby Tusk spakował walizki i odszedł na polityczną emeryturę. trzydzieści dwa procent Polaków twierdzi, że rząd działa dobrze, a pięćdziesiąt pięć procent jest zawiedziona tym, co się dzieje. To jest dramat, moi państwo. Po zaledwie trzynastu miesiącach urzędowania coś takiego? Takich fatalnych wyników nie miał żaden premier w historii trzeciej R P I. Ale najlepsze jest to, że nawet ludzie Trzaskowskiego są wściekli na Tuska. Sztab wyborczy prezydenta Warszawy ma poważne pretensje do Tuska, bo ten ciągnie go w dół. Ludzie zaczynają dostrzegać, że ten cały nowy początek to w rzeczywistości powrót do najgorszych lat Platformy. Podwyżki cen prądu, upadające firmy, inflacja, która powoli zjada oszczędności zwykłych ludzi. A to dopiero początek. Trzaskowski miał być młodą twarzą liberalnej Polski, ale wygląda na to, że to twarz zmęczonego człowieka, który zdał sobie sprawę, że z Tuskiem daleko nie zajedzie. Można mieć wiele zarzutów do PiSu, ale prawda jest taka, że Morawiecki miał w swojej dwutygodniowej próbie rządzenia lepsze notowania niż Tusk po roku. I to chyba mówi samo za siebie. Jeśli ktoś myślał, że Tusk naprawdę przyjechał do Polski, żeby rządzić, to musi być albo naiwny, albo nie znać tego człowieka. Donald nigdy nie bierze na siebie odpowiedzialności, a kiedy robi się gorąco, po prostu się ewakuuje. Podczas ostatniego wystąpienia w Parlamencie Europejskim Tusk przybrał ton obrońcy europejskich wartości, a jego przemówienie brzmiało, jakby właśnie aplikował na nowe stanowisko.
No i dokładnie to robił. Posłuchajcie, co takiego mądrego miał do powiedzenia.
Jeszcze Europa nie zginęła, póki my żyjemy. Ta parafraza słów polskiego hymnu chyba dobrze oddaje nastrój. Nastrój odczuwalny w każdym zakątku naszego globu. Nastrój niepewności, czasami dezorientacji. Możemy dzisiaj mówić o pewnym kryzysie ducha. Wszyscy tu w Parlamencie Europejskim, a przynajmniej ci z was, którzy są zainteresowani szczegółami programu polskiej prezydencji, na pewno zdążyli się już z tym zapoznać. Wiecie, że uznaliśmy za najważniejsze bezpieczeństwo i że motto tej prezydencji to bezpieczeństwo Europy. Bo jest to też próba odpowiedzi na ten moment globalnego zawahania. Jaka będzie nasza przyszłość? Tu w Europie, poszczególnych państw członkowskich, Unii Europejskiej, całej cywilizacji, politycznej cywilizacji Zachodu. Żyjemy w warunkach konfliktu tuż przy naszych granicach. Wszystko to powoduje, że niektórzy z obywateli Europy jakby czuli, że stracili grunt pod nogami. A więc mówimy o kryzysie pewnych emocji pozytywnych i kryzysie ducha, ale przecież obiektywnie rzecz biorąc, Europa nie ma żadnych powodów do kompleksów. Dzisiaj być może najważniejsze słowa, jakie powinny paść tu w Parlamencie Europejskim, to słowa skierowane wprost do Europejek i Europejczyków. Podnieście wysoko swoje głowy. Europa była, jest i będzie wielka. Ta, niektórzy uważają, rewolucyjna zmiana polityczna w Stanach Zjednoczonych spowodowała pewną polityczną dezorientację w wielu państwach europejskich. Padły pewne słowa, deklaracje polityczne, które uzasadniają to poczucie dezorientacji czy niepewności u niektórych polityków, ale w żaden sposób nie usprawiedliwiają czy nie uzasadniają tego upadku ducha europejskiego. To, co dzieje się w Europie, ale przede wszystkim wokół nas. To, co dzieje się w wymiarze geopolitycznym, stawia przed Europą zupełnie nowe wyzwania. Ale Europa jest po to, żeby takim wyzwaniom stawać, stawiać czoła. Tutaj z tej mównicy wiele lat temu, jako szef Rady Europejskiej, przestrzegałem przed naiwnym podejściem do zagrożenia nielegalną migracją. I właśnie między innymi część sali w tym parlamencie reagowała czasami złością, czasami śmiechem, kiedy wbrew temu, co niektórzy głosili, że Europa powinna być kontynentem bez granic, otwarta dla wszystkich nielegalnych i legalnych yy, przybyszy. To wtedy mówiłem, że to jest kategoria odpowiedzi, wiecie, z tych, właśnie z kategorii odpowiedzialności. Takiej najważniejszej odpowiedzialności, jaką ma każda władza za bezpieczną granicę i bezpieczne terytorium. Jeśli demokracja ma przetrwać, to nie może być tak, że demokracja kojarzyć się będzie zwykłym ludziom z bezsilnością, z bezradnością. Miałem też okazję tu, na tej sali, przestrzegać przed uzależnieniem, wielokrotnie uzależnieniem energetyki europejskiej od dostaw rosyjskich z różnych powodów. Nie mam satysfakcji z tego powodu, że miałem tutaj sto procent racji. Zakończy się agresja rosyjska wobec Ukrainy, wrócimy do biznesu tak jak kiedyś i będziemy znowu uzależniali Europę od rosyjskich dostaw. To się musi skończyć raz na zawsze, bo to uzależnienie między innymi doprowadziło do tej wojny.
To, to musi być jasne już dla każdego w Europie, że to nie jest tak, że ludzie nie chcą, aby środowisko naturalne było bezpieczne w Europie. Ale ludzie też nie chcą, aby Europa stała się miejscem, gdzie energia jest najdroższa, bo to bo będzie dotykało ich bezpośrednio. Więc proszę też o głęboką, krytyczną i odważną refleksję na temat konsekwencji wprowadzenia w tak szybkim tempie E T S dwa. Bardzo przed tym przestrzegam. Jeśli chodzi o bezpieczną Europę, i na tym kończę, nie dyskutujmy może dzisiaj o przyszłej armii europejskiej. Wiecie dobrze, że gdybyśmy dzisiaj mieli armię europejską, to kluczowe pytanie byłoby, kto stoi na jej czele, kto w jakim kierunku te wojska europejskie by wysyłał. Intuicja mi mówi, że gdyby o tym decydował Budapeszt, to ta armia europejska poszłaby w innym kierunku niż wtedy, gdyby o tym decydowała Warszawa. Więc nie róbmy sobie jakichś szczególnych iluzji, ale bądźmy praktyczni. Wszyscy bez wyjątku w Europie możemy się chyba zgodzić co do tego, że europejskie pieniądze, europejskie wysiłki powinny zbudować bezpieczną granicę Unii Europejskiej, zewnętrzną bezpieczną granicę. Dlatego będę namawiał, nie tylko dlatego, że mamy dzisiaj prezydencję polską w Europie, aby traktować projekt polski, litewski, chiński, budowy tej tarczy wschód, a więc granicy bezpiecznej od agresji. I mówimy nie tylko o twardej infrastrukturze, ale też o wykorzystaniu najnowszych technik, sprawdzonych już w czasie wojny ukraińskiej. Traktujmy ten obowiązek jako wspólny. A my pamiętamy w Polsce słowa, które stały się źródłem siły i zwycięstwa Solidarności, a więc Europy też w jakimś sensie, w czasie nocy komunizmu w Polsce. Be not afraid. Nie lękajcie się, takie słowa usłyszeliśmy i one były źródłem siły. Więc dzisiaj chciałbym to powtórzyć, cytując jeszcze raz te słowa. Be not afraid. Wszystko rozegra się w waszych głowach. Wszystko rozegra się w naszych sercach. Przyszłość jest naprawdę w naszych rękach. Nie chińskich, nie rosyjskich, nie amerykańskich, w naszych rękach. Jeśli macie te otwarte... Ja to polskie biało-czerwone serce daję wam wszystkim, bo jestem przekonany, że będziemy razem pracowali na rzecz wielkiej Europy.
Jego przekaz jest jasny. Jeszcze Europa nie zginęła, póki my żyjemy. Pasuje to do narracji o nowym liderze Unii Europejskiej. Tusk widzi, że Ursula von der Leyen może wkrótce wylecieć ze stołka, bo ciążą na niej potężne afery związane z zakupem szczepionek Pfizera. Kto może ją zastąpić? No kto? Jak nie Donald? Polska była tylko przystankiem. Tusk nigdy nie chciał tu rządzić. On tylko chciał zbudować sobie pozycję w Brukseli. I teraz, kiedy grunt zaczyna mu się palić pod nogami, czas na realizację planu ucieczki. Polacy nie są głupi. Notowania rządu Tuska lecą na łeb na szyję, bo ludzie widzą, co się dzieje. Nawet liberalne media zaczynają się zastanawiać, czy przypadkiem Tusk nie prowadzi ich prosto w przepaść. W polityce każdy ruch ma znaczenie. Jeśli Polskie Stronnictwo Ludowe zaczyna dystansować się od rządu, jeśli Trzaskowski zaczyna panikować, jeśli nawet T V N nie wie, jak bronić premiera, to znaczy, że Titanic właśnie uderzył w górę lodową. Teraz pozostaje pytanie, co zrobi Tusk. Będzie walczył do końca? Czy może rzuci wszystko i wybierze ciepłą posadkę w Brukseli?
Patrząc na jego historię, raczej to drugie. Moi drodzy, dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie mojego filmu i zachęcam do zasubskrybowania kanału oraz oceny. Będzie mi niezmiernie miło. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.